Witam serdecznie. Dzisiaj nowa paczka. Jak widzicie na ekranie, coś takiego, takie pojemniki dostałem. 10 sztuk miały być. To jest już gotowy, przerobiony. T-Gigas obecnie w tym się znajduje. Dobra, zabieram się za paczuszkę. Dzisiaj będzie dość krótki filmik, bo nie będzie co pokazywać. Chciałem po prostu, by pokazać, jakich pojemników używam. Przeważnie które zamawiam. Reklama filmy. 5 wieczek. Kolejna piątka. Gotowy pojemnik. Litr 25 idealnie się nadaje. W cenie bodajże 3,20. To tyle. Dzięki za uwagę. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.
It starts with
One thing, I don't know why.